Apokalipsa dzień po dniu. Miłosierne ostrzeżenia. Minęło drugie biada, a oto trzecie biada niebawem nadchodzi. Apokalipsa, rozdział 11, wiersz 14. Wiemy już, że dwaj świadkowie Boga, Stary i Nowy Testament Pisma Świętego, w średniowieczu i we Francji w wieku rozumu byli brutalnie atakowani, uciskani i represjonowani. Ateizm został wyniesiony na piedestał, a ci, którzy posiadali egzemplarze Biblii, byli prześladowani. Ten przerażający czas został przepowiedziany w proroctwach, potwierdzając znaczenie Pisma Świętego i uwagę, jaką Bóg poświęca bitwie między prawdą a błędem. Teraz dochodzimy do kolejnego punktu zwrotnego w Apokalipsie, do przejścia od trąby szóstej do siódmej, ostatniego i ostatecznego czasu sądu na korzyść ludu Bożego i przeciwko wszelkiej niegodziwości. Drugie biada, czyli szósta trąba, zostało już przedstawione. Dzisiejszy werset mówi, że trzecie biada, czyli siódma trąba, nadejdzie bardzo szybko. Mamy pewność, że niebiańskie plany wykorzenienia zła i zaprowadzenia sprawiedliwości zwyciężą. A skoro wiemy, że owe biada rewolucji francuskiej jest już historią, co mówi nam to o naszych czasach? Obecnie żyjemy w czasie siódmej trąby. Zmartwychwstanie Słowa Bożego rozpowszechniło prawdę biblijną na całym świecie i przygotowało drogę do wybrzmienia siódmej trąby. Stanowi ona ostrzeżenie mające obudzić umysły i serce oraz skłonić je do podjęcia ostatecznej decyzji na korzyść Boga i ofiarowanego przez Niego daru zbawienia przed przyjściem naszego Zbawiciela. Ogłaszane w tej części Apokalipsy trąby i mające otrzeźwić ludzkość nieszczęścia można błędnie zinterpretować. Bóg bynajmniej nie pragnie zniszczenia jak najwięcej ludzi. Ostrzeżenia te ukazują raczej Jego miłosierdzie, dając im szansę na pokutę i otrzymanie życia wiecznego. Pokazują, że Bóg jest zarówno sprawiedliwy, jak i pełen łaski. Boża sprawiedliwość może brzmieć jak zwykła koncepcja teologiczna, ale chodzi w niej po prostu o to, że to, co Bóg czyni, jest słuszne, sprawiedliwe, czyste i doskonałe. Siódma trąba wkrótce ucichnie. Do ciebie należy wybór, czy zatkać uszy, czy słuchać wiadomości, które przygotują cię na ostateczne wydarzenia. Wybierzcie sobie dzisiaj, komu będziecie służyć. Jozue 24:15. Dołącz do mojej modlitwy. O sprawiedliwy Boże, postanawiam Ci służyć. Kładę moje serce przed Twoim świętym tronem w niebie i przyznaję się do mojej grzeszności. Przyjmuję Jezusa jako mojego doskonałego zastępcę i Odkupiciela.
Do dalszego studiowania. Księga Jeremiasza, rozdział 18, wiersz 8. Księga Ezechiela, rozdział 33, wiersz 11. Księga Jonasza, rozdział 3, wiersz 10.